Dziś naszym gościem, gościem przedziału służbowego Radia Express jest pani Barbara Konieczna, prezes Stowarzyszenia Tychy Naszą Małą Ojczyzną, a co istotniejsze w tej części naszej rozmowy, również szefowa klubu radnych Tychy Naszą Małą Ojczyzną. Pytanie, od którego chciałabym zacząć, pytanie natury politycznej. Jak się współpracuje klubowi, któremu pani przewodniczy, z koalicjantem? No już nie nowym, prawda, bo od kilku miesięcy współpracujecie państwo w tyskim samorządzie, w Tyskiej Radzie Miasta z Platformą Obywatelską. No i jak ta współpraca się układa?
Dzień dobry Państwu. Ta współpraca układa się poprawnie, to znaczy rzeczywiście od kilku miesięcy współpracujemy już związani umową o współpracę, gdzie w ważnych sprawach dla miasta dotyczące zagospodarowania przestrzennego, czy też kultury, czy też oświaty podejmujemy wspólnie działania i wspólnie głosujemy nad tymi uchwałami.
Ja chciałam Panią spytać o ocenę aktualnej sytuacji w Tychach. To znaczy na przykład, czy zgadza się Pani ze stwierdzeniem prezydenta Tychów, pana Andrzeja Dziuby? Ja myślę, że nie przekręcę jego słów, że Tychy w miarę bezboleśnie przeszły przez kryzys ekonomiczny, kryzys gospodarczy. Jak to wygląda z Pani perspektywy? No, z tego, co usłyszeliśmy na sesji budżetowej, jednak trochę wpływy do budżetu miasta zmalały, minimalnie wzrosło też bezrobocie.
Tak, rzeczywiście. Na pewno Państwo <laughs> pamiętacie, że kilkanaście miesięcy temu, kiedy rozmawialiśmy na temat kryzysu na świecie, na temat kryzysu w Polsce, pan prezydent Andrzej Dziuba powiedział, że tak naprawdę kryzysu nie ma u nas w Tychach i mówienie o kryzysie to wywołuje go. Natomiast nie da się ukryć, co niektórzy mieszkańcy odczuli ten kryzys, bo zwiększyło się bezrobocie, które w tej chwili w Tychach sięga do 7%. Zauważa się też w domostwach, kiedy już rodziny nie mogą sobie pozwolić na większe zakupy, czy też wyjazdy na wypoczynek, choćby teraz zimowy. Rozmawiając z rodzicami, mamy przecież za chwilkę ferie zimowe i niestety wiele dzieci pozostaje u nas w mieście. Ale ogólnie mówiąc, rzeczywiście, jeśli chodzi o miasto Tychy, jesteśmy chyba jednym z nielicznych miast tutaj województwa śląskiego, gdzie naprawdę ten kryzys, można powiedzieć, że nas oszczędził.
Naszym gościem dzisiaj w przedziale służbowym Radia Express jest pani Barbara Konieczna, prezes Stowarzyszenia Tychy Naszą Małą Ojczyzną. Stowarzyszenie to organizuje już po raz drugi bal charytatywny. Ten bal odbędzie się jutro, czyli w sobotę, w hotelu Piramida w Tychach. Chciałam zapytać, jaki cel przyświecał Państwu, organizatorom tego balu?
Rzeczywiście po raz kolejny będziemy organizatorem jako Stowarzyszenie Tychy Naszą Małą Ojczyzną naszego balu charytatywnego. Celem przede wszystkim jest zbiórka pieniędzy, które chcemy przeznaczyć na wypoczynek letni dla dzieci i młodzieży z ośrodka Krystoforos, jak i również dla młodzieży i dzieci Związku Harcerstwa Polskiego. I w ostatnim czasie dowiedziałam się, że niestety, ale zepsuł się samochód Polskiemu Komitetowi Pomocy Społecznej i część środków również będziemy chcieli przeznaczyć na naprawę tego samochodu.
W tamtym roku udało nam się sporo pieniążków zebrać. Pomogliśmy zarówno ośrodku działającym przy Kościele Chrzciciela, przekazując i pralkę automatyczną, jak i również plazmowy telewizor, ale takim celem nadrzędnym to był wypoczynek dzieci z pogotowi rodzinnych, gdzie podzieliliśmy te pieniążki na wszystkie pogotowia.
Kto będzie uczestniczył w tym balu? Czy jakby lista gości jest już zamknięta, czy jest jeszcze otwarta?
No niestety, ale lista gości jest już zamknięta. W tym roku będzie na sali 145 osób. Będziemy wszyscy, wszyscy to znaczy mieszkańcy tego miasta. Będzie to zabawa ponad podziałami politycznymi. Będziemy mieć gości i z Platformy Obywatelskiej na czele z przewodniczącą zarządu Platformy Obywatelskiej, jak i tak w Tychach, panią Mariolą Szulc.
W Tychach.
Będziemy mieć radnych z PiS-u, pana Jacka Mrozowskiego, pana Krzysztofa Tomczyka. Będziemy mieć z PSL-u wicemarszałka Adama Stacha, jak i również prezesa partii PSL-u pana Mariana Ormańca. Będziemy również mieć i przedstawicieli Sojuszu Lewicy Demokratycznej, pana przewodniczącego Mirosława Kwokę, jak i również pana Jacka Łakotę. Ale przede wszystkim będą mieszkańcy, będą rzemieślnicy, na czele których stoi pani Danuta Pietras, starszy cechu rzemiosł.
W naszym przedziale służbowym dziś gościmy panią Barbarę Konieczną, szefową Stowarzyszenia Tychy Naszą Małą Ojczyzną, które to stowarzyszenie po raz kolejny organizuje bal charytatywny. Ten bal, jeszcze raz przypomnę, odbędzie się w Tyskiej Piramidzie już w sobotę. Na ten bal nie możemy niestety zaprosić, bo lista gości jest już zamknięta. Jak poinformowała pani Barbara Konieczna, wśród gości są i politycy PiS-u, i politycy Platformy Obywatelskiej, i politycy PSL-u. No ale co najistotniejsze, z mojego przynajmniej punktu widzenia, są licytacje. Z tego co wiem, pani prezes, będziecie licytować pamiątki bardzo cenne dla wszystkich kibiców sportowych.
Tak, to prawda. Najważniejszą rzeczą to jest to, że patronat honorowy nad balem objęli tyscy sportowcy. Objęła pani Lucyna Langer-Kałek, która jest medalistką olimpijską, pan Witold Bańka, pani Aleksandra Jagiełło, mistrzyni Europy w siatkówce, pan Paweł Lorenz, medalista mistrzów Europy w lekkoatletyce i pan Zygmunt Hanusik, kolarz olimpijczyk.
Pani prezes, przepraszam, że wejdę w słowo. Czy ci wszyscy sportowcy zjawią się na tym balu, czy raczej nie?
No niestety wszyscy nie, dlatego że już wiem, że pani Lucyna Langer bardzo chciała z nami być, ale niestety w sobotę wyjeżdża, rozpoczynają się ferie i wyjeżdża z młodzieżą na zgrupowanie. Pani Aleksandra Jagiełło już wyjeżdża z kolei na zgrupowanie razem ze swoimi koleżankami, ale pozostałe osoby obiecały, że będą, także liczę na nie. I rzeczywiście no, mamy piękne rzeczy na licytację. Mamy kalendarz od pani Moniki Rek, która była dwukrotną medalistką Mistrzostw Świata w lekkoatletyce. Mamy koszulkę od Oli Jagiełło, która była dwukrotną mistrzynią w siatkówce. Mamy również koszulkę od pana Marka Plawgo. Mamy również koszulkę od skoczków, a najważniejsze także, że tam podpisał się nasz Adaś Małyś. No i mamy oczywiście koszulkę od Justyny Kowalczyk. Tu nie muszę Justynkę reklamować, która zdobyła Puchar Świata. Także to są wszystkie rzeczy, przedmioty do licytacji. A najważniejszą rzeczą od tyskich malarzy dostałam 9 sztuk obrazów, które również będziemy sprzedawać na tym balu.
Już po raz ostatni w naszym przedziale służbowym powracamy do rozmowy z panią Barbarą Konieczną. Pani Barbara Konieczna jest prezesem Stowarzyszenia Tychy Naszą Małą Ojczyzną i jeszcze raz przypomnę, to stowarzyszenie już w sobotę organizuje bal charytatywny w Tyskiej Piramidzie. Natomiast naszą rozmowę, tak jak rozpoczęłam, tak chciałabym zakończyć polityką. I również pytaniem związanym z pani współpracą z Platformą Obywatelską już w tyskim samorządzie. Mówiąc wprost, czy będzie pani kandydowała po raz kolejny na stanowisko prezydenta Tychów w nadchodzących wyborach samorządowych i czy będzie pani wspólną kandydatką Platformy Obywatelskiej i Tychy Naszą Małą Ojczyzną?
Na pewno przymierzamy się i pracujemy już nad wyborami jako kandydatami do Rady Miasta, radnymi. Trudno mi w tej chwili odpowiedzieć na to pytanie wprost, czy będę kandydowała na funkcję tak zaszczytną prezydenta miasta Tychów. Nie ukrywam, że rozważamy również taką możliwość, ale konkretną informację myślę, że za kilka miesięcy podejmiemy. Natomiast rozpoczęliśmy tą współpracę z Platformą Obywatelską i myślę, że będziemy się wzajemnie wspierać przy wyborach samorządowych, jak i również prezydenckich. Bez względu na to, czy będzie to kandydat z Platformy Obywatelskiej, czy też od nas, to na pewno będziemy nie przeszkadzać sobie w kampanii, a wręcz odwrotnie będziemy się wspierać. Zresztą nie ukrywam, że zachęcam również inne partie PiS-u, SLD czy też PSL-u, chociaż tak naprawdę go tutaj u nas w mieście nie ma, do takiej wspólnej inicjatywy. Wierzę głęboko w to, że właśnie tu u nas w mieście, w Tychach, można rządzić ponad podziałami i tego ja bym sobie życzyła, a przede wszystkim mieszkańcy naszego miasta.